Dzisiaj jest dosyć szczególny dzień, bo zabieram Was w podróż do dwóch bibliotek bardzo ważnych dla projektu Nasz Rider. Zaczynamy od tutaj biblioteki przy Zespole Szkół imienia Błogosławionego Piotra Dankowskiego w Wietanowie. To jest szkoła, do której chodziłem. W ogóle z tej szkoły Nasz Rider po raz pierwszy poszedł w świat. Tutaj ten projekt się rodził. Tutaj te, te dwa okienka, które tam widzicie, te tutaj, te, te, te na dole, prawda? To tam była pracownia informatyczna, z której pierwszy Nasz Rider poszedł w świat. Stamtąd komy wyszły, stamtąd komy wyszły. To były pierwsze osoby, które go czytały. A dlaczego idziemy do tych bibliotek i do, do tych miejsc? Ponieważ chcę przekazać specjalne egzemplarze na rzecz właśnie tych bibliotek. A tymi drzwiami to była moja klasa. W czasach jak właśnie tworzono naszego Ridera. Stąd też jakieś nasze ridery szły. To jest druga pracownia informatyczna, taka nowsza była. Österreich, Wien. Przypadek? Nie sądzę. A tu schodzimy do biblioteki. Przekazane książki. Ruszamy do drugiego etapu, no czyli jedziemy do Suchej Beskidzkiej. Jo, słucham! I'll be walk five hundred miles and I'll be walk five hundred more. Just to be Już jestem w Starobieskickiej, dotarłem. Podążam w stronę gmachu biblioteki, żeby tam przekazać, prawda, książkę Nasz Rider Z A K T. Bo jeszcze do zeszłego roku, gdybym miał to robić, to zrobiłbym to w tym miejscu, przy tym budynku. To jest stara siedziba Biblioteki Suskiej. Przez długi czas tutaj właśnie wszystkie prace szły. Właśnie się też pierwszy nasz Rider. Tu były też finały. Tak, ale jest przeniesione do nowego miejsca i właśnie idziemy do tego nowego miejsca. Ta karczma Rzym się nazywa. W tym momencie dotarliśmy pod tutaj siedzibę biblioteki nową. Właśnie tam to szliśmy, a nazywa się Centrum Kultury imienia Billy'ego Wildera. Tak to wygląda. No i ja zaraz wchodzę i będzie przekazanie. W tym momencie y, zostało przekazane, ciepło przyjęte, bardzo fajnie, cieszę się. Tak się kończy ta podróż. No, a zapraszam, bo cały czas można dostać naszego Ridera Z A K T, jest dostępny. Szczegóły w linku pod y, tym filmikiem. No, pozdrawiam, Skryba.
Nie gadać takiego
No,
No,
W tym momencie jedziemy do Beskidzkiej. Eee, tu widzimy pięknie Tatry. I co było zupełnie absolutnie niezamierzone i piękne, ale tuż po tym jak wsiadłem do busa, to w radiu poleciało Górą Ty Golec Orkiestry Gromiego i Bedoesa. No, powiem, bardzo ładnie się złożyło.